Jest skończonym dupkiem i tyle.
Hej, ty! Lares powiedział, że mam ci pomóc w tej sprawie.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Widzisz? Wiedziałem, że nie będę musiał sam się z tym męczyć.
Jeśli myślisz, że...
Chcesz, żebym zajął się tym w pojedynkę?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Na pewno jakoś sobie poradzisz.
Inni nie powinni wiedzieć.
Słuchaj, musisz koniecznie wywęszyć, co się kryje za tą całą historią z
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ot co? Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
przywołaniem. Wiem, że te świry z sekty przygotowują się do wielkiego przywołania i choć sam nie wierzę w śniącego, powiem ci
Ludzie jedno mówią, drugie robią.
Zawsze to samo.
jedno. Guru dysponują potężną magią, dlatego tak uważnie musimy im patrzeć na palce.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To nie było zbyt mądre.
Nadążasz?
Nie masz dla mnie żadnych dokładniejszych wskazówek?
Pogadajmy lepiej o czymś.
Porozmawiaj z Lesterem.
Mam już dość tej paplaniny.
Spędziłem kiedyś sporo czasu w obozie sekty, a on mi pomógł. Gość jest w porządku.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zobaczę, co się da zrobić.
Jak tylko dowiesz się czegoś o ich zamiarach, zgłoś się do mnie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jeśli chodzi o tę sprawę z sektą,
Tylko zachowaj to dla siebie.
Tak?
Inni nie powinni wiedzieć.
niczego się jeszcze nie dowiedziałem.
Więc bierz się do roboty.
Umiejętności i trening się przydają, ale czasem licz... Jest...
Hej, ty!
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jeśli chodzi o tę sprawę z sektą,
Tak?
Jest skończonym dupkiem i tyle.
bractwo zamierza wzmocnić swoje siły duchowe przy pomocy potężnego eliksiru wytwarzanego z jaj pełzaczy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dzięki temu mają nadzieję nawiązać kontakt ze
Ot co?
Ludzie zawsze gadają.
śniącym.
Banda idiotów! Te świry naprawdę wierzą w te brednie, co?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jestem ciekaw, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Ja też.
Ludzie jedno mówią, drugie robią.
Daj mi znać, gdy guru zbłaźnią się już całkowicie.
To się już więcej nie powtórzy. To się już więcej nie powtórzy.
Jeśli chodzi o tę sprawę z sektą,
Niektórzy
Tak?
rytuał wielkiego przyzwania już się odbył.
Pewnie masz rację.
Niemożliwe. Chcesz powiedzieć, że brałeś w tym udział?
Jestem ciekaw, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Ludzie jedno mówią, drugie robią.
Ja też. Daj mi znać, gdy guru zbłaźnią się już całkowicie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W dzisiejszych czasach na